Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Niedziela, dwunasta czterdzieści, pogoda też nie sprzyja, ale jakie to ma znaczenie? Przecież gra Ruch, czas na szpil.
Sponsorem odcinka jest firma Nowalika.
Po dwóch tygodniach wracamy do rywalizacji w Fortuna pierwszej lidze. Przerwa na mecze reprezentacji pozwoliła niebieskim odpocząć, ale też w spokoju potrenować. Posłuchajmy, jak ten czas oceniają trener Jarosław Skrobacz oraz Kuba Piątek.
Podleczyliśmy się troszeczkę, trochę wyrównaliśmy obciążenia też na pewno ci zawodnicy, którzy mieli mniej minut wcześniej, troszeczkę mieli te obciążenia zwiększone i odwrotnie ci, którzy trochę potrzebowali odpoczynku, na pewno go, na pewno go dostali, także myślę, że wszystko zgodnie z planem, ale to wiadomo, że wszystko się dopiero okaże.
Myślę, że przydała się, aczkolwiek trochę też mocniej popracowaliśmy w tygodniu i zakończyliśmy ten tydzień takiej trochę cięższej pracy, bo można było sobie pozwolić grą sparingową, która utrzymała nas w, ty, w tym rytmie meczowym.
Podczas reprezentacyjnej przerwy zawodnicy Ruchu otrzymali od sztabu szkoleniowego kilka dni wolnego, co pozwoliło odpocząć i spędzić kilka dni z rodzinami. Po powrocie do zajęć nasz zespół przeszedł standardowe testy w Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach oraz miał czas na spokojny trening i odpowiednie przygotowanie do drugiej części rundy jesiennej. Dla podtrzymania rytmu meczowego niebiescy rozegrali sparing z Zagłębiem Sosnowiec, w którym szansę gry i sprawdzenia się na tle silnego przeciwnika otrzymało kilku młodych zawodników, takich jak Bartłomiej Barański, Jakub Domagała, Antoni Franke czy Maksymilian Roguła. Mecz kontrolny należy uznać za udany. Gra toczyła się w dobrym tempie, a chorzowianie z dobrej strony prezentowali się zarówno w grze obronnej, jak i pod bramką przeciwnika. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego, a jedyną bramkę dla Ruchu zdobył ładnym strzałem Łukasz Janoszka. W sparingu z Zagłębiem z przyczyn zdrowotnych zabrakło Filipa Nawrockiego, Macieja Sadloka i Patryka Sikory. Czy miniony tydzień pozwolił im dojść do siebie? O to zapytaliśmy trenera Jarosława Skrobacza.
Wszyscy zdrowi, wszyscy doszli do siebie, także tak jak mówiliśmy wcześniej, ta przerwa nam posłużyła, te drobne urazy, które były, czy tam jakieś nawet jelitówki, wszyscy, wszyscy żyją, jest dobrze.
Nasz program rozpoczęliśmy od kwestii reprezentacyjnej przerwy i nie sposób nie wspomnieć o niebieskich kadrowiczach. Swoje debiuty w biało-czerwonych barwach zaliczyli Jakub Witek i Tomasz Wójtowicz.
Jako pierwszy koszulkę z orzełkiem przywdział Wójtowicz, który wyszedł w podstawowym składzie młodzieżówki na towarzyski mecz z Grecją. Wychowanek niebieskich spędził na boisku siedemdziesiąt pięć minut i za swój występ zebrał bardzo pozytywne recenzje. Tego samego dnia debiut, tyle że w reprezentacji U dwadzieścia, zaliczył Witek, wchodząc na końcowe minuty wyjazdowego spotkania z Niemcami. Kolejną grę z rówieśnikami z Portugalii rozpoczął w wyjściowym składzie i rozegrał czterdzieści pięć minut.
Na pewno jest to, jest to dobre doświadczenie, ciekawe. Pierwszy raz byłem powołany na, na kadrę. Nie znałem chłopaków, tylko jedną osobę praktycznie z całej kadry, ale myślę, że szybko się zaaklimatyzowałem. Fajna ekipa, była dobra atmosfera, więc chłopaki przyjęli dobrze i, i później z każdym dniem już było coraz lepiej. Piłkarsko też na pewno było widać dużą jakość, bo, bo było wielu chłopaków z ekstraklasy, kilku z pierwszej ligi i, i kilku z zagranicy, więc na pewno jakości nie brakowało i myślę, że to było cenne doświadczenie e, sprawdzić się z takimi zawodnikami, z którymi pewnie na, na co dzień nie mam do czynienia. Jest to, jest to świetne uczucie e, z, wystąpić pierwszy raz w, w biało-czerwonej koszulce z orzełkiem na piersi. E, I też e, myślę świetna motywacja do dalszej pracy i do tego, żeby cały czas dążyć do, do rozwoju i, i do jak najlepszej gry na boisku.
Nie, na pewno bardzo fajne uczucie, być pierwszy raz na kadrze. Chłopacy ogólnie wszyscy przyjęli mnie bardzo gorąco, bardzo miło. Tak naprawdę byłem dowołany, a od razu gdzieś tam wspólny kontakt złapaliśmy z większością, bo co prawda też znałem tam paru chłopaków, więc o wiele łatwiej wtedy wchodzi się tak w drużynę, nie? Nie, na pewno coś wspaniałego. Taki moment, który się pamięta na długo, pewnie na całe życie, będę go pamiętał. Jestem bardzo zadowolony, że mi się to udało, ale też to jest przede wszystkim motywacja do dalszej ciężkiej pracy, żeby cały czas się rozwijać i jak najczęściej mieć przyjemność grać z orzełkiem na piersi.
Myślę, że taka pozytywna opinia. Rozmawiałem zresztą z trenerami i, i tutaj też ta opinia jest, jest dobra. No nie ma się tutaj co na razie zachwycać, to wiadomo, że to ich jakieś tam pierwsze spotkania, niemniej Tomek Wójtowicz w tym spotkaniu pierwszym, który grał siedemdziesiąt minut, dał się naprawdę nam pokazać z dobrej strony kilka razy takich fajnych zachowań i, i, i zarówno w defensywie, i w ofensywie. Kuba natomiast no, grał przecież z Portugalią, czyli z bardzo silnym przeciwnikiem, grał do przerwy trzy jeden prowadzenie. Fakt, że troszeczkę myślę udział przy, przy straconej bramce, ale, ale też na pewno powinni być zadowoleni z tych występów. Skonfrontowali się troszeczkę z rówieśnikami.
Jeśli lider mierzy się z ostatnią drużyną w tabeli, to trudno uciec od stwierdzenia, że to Ruch będzie faworytem niedzielnego meczu. Przy Cichej jednak dobrze wiedzą, że spotkania z zespołami z dołu tabeli wcale nie należą do łatwych.
Ojej, my to cały czas powtarzamy, że, że jeśli nasze nastawienie do tego spotkania i do Do, do innych spotkań, w których teoretycznie jesteśmy faworytem, nie będzie takie odpowiednie, nie będzie takie na sto procent, no to, no to będzie źle, to, to będzie mecz źle wyglądał, będziemy się irytować, będziemy się denerwować, będziemy mieć pretensje do siebie. Wszystko zależy od podejścia. Oczywiście nie można lekceważyć umiejętności, nie doceniać umiejętności przeciwnika, bo przecież cały czas, jeśli popatrzymy, to ten zespół przed rundą, przed, przed ligą był stawiany w gronie tych zespołów, o których bardzo wyraźnie mówiono, że będą w szóstce, zresztą oni sami takie aspiracje mieli. Oni poza wysoko przegranym meczem z Puszczą Niepołomice, gdzie bardzo szybko stracili bramkę, raczej przegrywają po wyrównanych, po wyrównanych spotkaniach, przegrywają jedną bramką, dużo, dużo spotkań remisują, remisują przecież u faworytów, zremisowali na, z Arką Gdynia, zremisowali z Wisłą Kraków. Myślę, że to dla nas jest taki punkt odniesienia i właśnie bardzo powinniśmy się przestrzegać przed jakimkolwiek hura optymizmem i, i przede wszystkim przed lekceważeniem przeciwnika.
To, to nie jest tak, bo Sandecja y, na wyjeździe ona nie przegrywa tych meczy, ona remisuje. Na pewno w tym meczu też będzie chciała wygrać i to na pewno nie będzie łatwy mecz, jak każdy w tej lidze. To, że są na ostatnim miejscu w tabeli, nie oznacza, że, że, że łatwo, łatwo będzie z nimi, z nimi grać.
Sandecja jest jedyną drużyną w ligowej stawce, która w tym sezonie jeszcze nie wygrała, choć warto zaznaczyć, że praktycznie wszystkie spotkania gra na wyjazdach. W Nowym Sączu powstaje nowy stadion, przez co Sandecja domowe mecze rozgrywa w Niepołomicach. Za niezadowalające wyniki posadą zapłacił trener Dariusz Dudek, którego miesiąc temu zastąpił Słowak Stanisław Varga. Pod wodzą nowego szkoleniowca wcale jednak nie jest lepiej, bowiem drużyna z Nowego Sącza przegrała pod jego wodzą wszystkie trzy mecze.
Tego, co widzieliśmy, no to na pewno w tej chwili Sandecja bardzo chce grać piłkę. Praktycznie każde otwarcie to jest do strefy niskiej i starają się wyprowadzić piłkę od swojej bramki, także różnie im to wychodzi, ale widać, że trener jakby narzucił taki sposób grania, że żeby się nie pozbywać piłki, żeby grać. Myślę, że to jest taka główna zmiana, którą gdzieś tam udało się zobaczyć. No przede wszystkim stały fragment. Jak się nie mylę, to strzeli trzy bramki po, po rzucie wolnym, mają wysoki zespół, mają silnych zawodników, także to na to musimy zwrócić uwagę, bo tych bramek za dużo nie strzelili, ale strzelili po stałych fragmentach, co, co się przy drużynie, która ma silnych, rosłych zawodników, to się często zdarza. No ja myślę, że tam najgroźniejszy jest Sowsic, tak? To jest to zawodnik, który gra na pozycji numer dziesięć, ale rzadko tam przebywa, często gra niżej, często kreuje akcję tego zespołu, także jest to taki motor napędowy i on też asystuje przy tych, przy tych bramkach ze stałych fragmentów, także to jest na pewno zawodnik, który wydaje mi się robi tam różnicę.
Jedynym zawodnikiem w szeregach Sandecji, który ma ruch w swoim piłkarskim C V, jest Michał Walski. dwudziestopięcioletni obecnie pomocnik występował przy Cichej w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dziewiętnastego. W tym czasie rozegrał sześćdziesiąt spotkań z Erką na piersi i zdobył w nich pięć bramek. Od ponad trzech lat Waluś reprezentuje Sandecję i w niedzielę będzie miał pierwszą okazję do zmierzenia się ze swoim byłym zespołem. W niedzielę piłkarze Ruchu walczyć będą o zwycięstwo, a kibice o wygranie zakładu przez trenera Skrobacza, który akurat w tym drugim przypadku jest pewny wygranej.
Idę o zakład. Powyżej osiem koła.
Nie ma szans.
Jak nie ma szans? Zakład?
Zakład.
Wygram zakład, bo kibice będą na meczu, bo kibice przyjdą, bo kibice są z nami i obawiam się, że mogłem nawet podnieść tą stawkę do osiem i pół tysiąca i też bym wygrał. Jeszcze oprócz tego chciałbym, żeby było jedno, jedno zwycięstwo jeszcze na boisku i wtedy, wtedy powiemy, że niedziela będzie udana.
Przypominamy, że już tylko do niedzieli możliwy jest zakup pakietów na trzy ostatnie domowe mecze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Trójpak to jedna transakcja, która gwarantuje udział w spotkaniach z Sandecją, Arką Gdynia i G K S-em Katowice. Zapraszamy do naszych stacjonarnych punktów sprzedaży oraz na bilety kropka k s ruch kropka com. Po dwunastu dniach przerwy Fortuna Pierwsza Liga wróciła do gry. Dwunasta kolejka rozgrywek rozpoczęła się w piątek. Kolejka rozpoczęła się w Łodzi od remisu w meczu L K S-u z Zagłębiem Sosnowiec. Nadal na zwycięską ścieżkę nie może wrócić Wisła. Krakowianie tym razem przegrali w Chojnicach. W sobotę najciekawiej będzie w Rzeszowie, gdzie dojdzie do derbów miasta. W niedzielę zagrają drużyny z czołówki. Najpierw liderujący Ruch podejmie ostatnią w tabeli Sandecję, później czwarta Puszcza zmierzy się z wiceliderem Arką Gdynia, a następnie szósta Termalica zagra z Podbeskidziem. Dwunasta seria gier zakończy się w poniedziałek meczem Chrobrego z Odrą.
Dobra, niebiescy, mi fest zależy, co byście wygrywali te konkursy. Dlatego napiszcie w komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu z Sandecją. W to pierwszy trafi, dostanie od nas podwójne zaproszenie na szpil z Arką na trybuna główną. Badnijcie też na mój ważny komunikat. Odnośnik do tego filmu będzie na końcu. Nie zapomnijcie ustawić łapki w górę i jeśli macie taką możliwość, to wspierajcie kanał Ruch T V. Czas na szpil!